Witam. Dziś przeprowadzamy wywiad z naszym opiekunem, panem Bartoszem Kiszewskim, który zaangażował nas w konkurs Blogowa Mapa Przemian. Proszę powiedzieć parę słów o sobie, czy jest pan tylko nauczycielem w naszej szkole?
Witam serdecznie. Nie jestem tylko nauczycielem w zespole szkół nr 4 w Tychach. Oprócz tego prowadzę czasami kursy z projektów unijnych, jak też uczę w podstawówce i gimnazjum też w jednej z tyskich szkół.
Co skłoniło pana do zaangażowania nas w konkursie Blogowa Mapa Przemian?
Generalnie można powiedzieć, że moje doświadczenia, które opierają się na wykorzystaniu środków unijnych, na pomocy przy ich wykorzystaniu, jak też na moim zainteresowaniu tak zwaną blogosferą.
To znaczy, że zaangażował się pan we wsparcie naszych działań w konkursie, ponieważ orientuje się pan w tematyce funduszy europejskich.
Powiedzmy, że można powiedzieć, że co nieco się orientuję, bo jeżeli chodzi o fundusze europejskie, wykorzystywałem je jako osoba tak zwany beneficjent ostateczny, czyli to mnie szkolono lub to ja korzystałem z jakiegoś wsparcia, albo byłem pomocny przy przygotowywaniu projektów unijnych lub ich koordynacji.
To rozumiem. No to ja dziękuję za ten głos.
A mając pewność, że otrzyma Pan na przykład dofinansowanie z funduszy unijnych, na jakie cele przeznaczyłby Pan otrzymaną kwotę?
Według mnie największym celem, podstawowym celem, można go zawrzeć w tak zwanym słowku rozwój. Czyli na rozwój własny, na rozwój osób, które są ze mną związane lub osób, które nie są ze mną związane, czyli na przykład ostatnio byłem zaangażowany w projekt przeciwdziałający wykluczeniu cyfrowemu, czyli nauczaliśmy osoby powyżej 40 roku życia wykorzystania technologii informatycznych.
A jakie ma Pan dalsze cele związane z funduszami unijnymi? Czy jakiś planuje Pan zrobienie jakichś tutaj pomysły, cokolwiek na wykorzystanie ich? Dodatkowe?
Sugerujesz, czy nie ma jakichś pomysłów na projekty, tak?
Tak, dokładnie.
Oczywiście pomysłów jest wiele, natomiast jest to bardzo ciężka i żmudna praca, żeby napisać taki projekt, bo po pierwsze trzeba znaleźć grupę docelową, po drugie trzeba mieć pomysł, co im zaproponować i czy to będzie zgodne z priorytetami Unii Europejskiej, bo Unia nie daje nam pieniędzy na, jakby to powiedzieć, nasze fanaberię. Unia daje na konkretny rozwój konkretnych grup społecznych, czyli na przykład osób wykluczonych, przedsiębiorców, którzy chcą powiększyć kwalifikacje swoje lub swoich pracowników, czy rozwój firm. Jak też bardzo dużo projektów, które są tak zwanymi projektami infrastrukturalnymi, czyli jak widzicie autostrady, stadiony.
Część euro jest przygotowywana czy dzięki wsparciu środków unijnych. Natomiast z moich takich planów, no oczywiście będę angażował się w każdy projekt, w którym będą mogły zostać wykorzystane moje umiejętności, czy to szkoleniowe, czy to organizacyjne.
A pisał Pan już jakiś projekt unijny?
Byłem współautorem koncepcji merytorycznej w jednej z tyskich firm. Ten projekt się aktualnie kończy. W ramach niego zostało wsparte 40 osób różnego typu szkoleniami, między innymi też szkolenia były informatyczne, jak też przygotowujące do wykonywania konkretnego zawodu. Ostatnio pisałem dla naszej szkoły projekt, ale to już ze środków Ministerstwa Edukacji Narodowej. Niestety byli lepsi.
A jak wygląda pisanie takiego projektu? Jakie trzeba spełnić tutaj założenia, gdzie się udać, jakie dokumenty wypełnić?
To zależy od projektu. Każde działanie unijne ma swoje priorytety, czyli w jednym działaniu rozwijamy infrastrukturę, w drugim innowacyjność, w trzecim polepszamy skuteczność nauki, czyli na przykład rozwój szkolnictwa wyższego czy szkolnictwa zawodowego. W trzecim działamy na rzecz minimalizacji wykluczenia jakiegoś tam społecznego, informatycznego czy innego. No i tutaj trzeba dostosować się do wytycznych, które są zawarte w tych priorytetach. To po pierwsze. Po drugie, trzeba znaleźć grupę docelową, czyli na obszarze, w którym działamy, czyli dla przykładu nasze Tychy. Musimy określić, czy na terenie Tychów znajduje się grupa, która wykorzysta środki zgodnie z priorytetami, które były w danym projekcie. No i następnie trzeba określić budżet, harmonogram projektu, jak też wskazać potencjalnych wykonawców, ale nie ze wskazaniem na konkretnego człowieka, tylko na jego umiejętności i doświadczenie.
A jak długo Pan zajmuje się funduszami unijnymi, tutaj pozyskiwaniem? Od kiedy pierwszy raz? Pierwszy raz kiedy Pan próbował?
Jeżeli chodzi o samo pozyskiwanie, to około 2 lat, natomiast jeżeli chodzi o pracę czy koordynację jako właśnie osoba zaproszona do współpracy w ramach projektu, od 2007 roku.
I interesuje się Pan tymi projektami też od 2007 roku, tak? Czy już wcześniej zainteresowanie jakieś Pan miał z nimi związane?
Wcześniej w trakcie studiów to się przewijało jako takie, można powiedzieć, dorywcze hobby. Natomiast tak na poważnie, gdzie już byłem odpowiedzialny za pewne aspekty projektów, to tak od około 2007 roku.
No, w takim razie dziękuję za rozmowę. Może teraz kolega.
Jakie są Pana doświadczenia w reporterstwie?
Osobiście prowadzę bloga prywatnego mówiącego o tym, co się dzieje na terenie Tychów, co się dzieje w organizacjach pozarządowych, troszeczkę w informatyce i w bloga, który informuje na temat Europejskiego Certyfikatu Umiejętności Komputerowych. Jak też byłem współredaktorem paru publikacji społecznych, jak też takiego naszego stowarzyszeniowego biuletynu. No poza tym, jeżeli mam okazję, to opisuję w naszych lokalnych mediach, czyli Echo Twoje Tychy, akcje, którymi się zajmuję społecznie.
Czy i jak środki z Unii Europejskiej wpłynęły na zmianę pańskiego życia?
Można powiedzieć, że w bardzo dużym stopniu wpłynęły, z tego względu, iż korzystając ze środków unijnych, mogłem skorzystać z paru bardzo wartościowych projektów, szkoła trenerska, studia podyplomowe, jak też szereg kursów i to pozwoliło mi się rozwinąć i być tutaj z Wami.
Wynika z tego, że dzięki wsparciu z Unii Europejskiej mógł się pan rozwijać.
Jak najbardziej to właśnie powiedzieliśmy.
No, jest pan osobą, która działa także w sektorze pozarządowym. Jak tam korzystacie ze środków Unii Europejskiej?
Tak jak każdy sektor, czyli biznes, samorząd, tak sektor pozarządowy korzysta w różnych aspektach, bo głównie organizacje pozarządowe się szkolą, tak? Czyli rozwijają swoje kompetencje, czy to menadżerskie, czy to marketingowe, czy to przy pisaniu samych projektów, bo są szkolenia, dzięki którym możemy się nauczyć, jak te projekty przygotowywać. No jak też są różne projekty, które pozwalają na przykład organizacjom pozarządowym zaistnieć w sieci, czyli zbudować strony internetowe, gdzie też znam organizacje tyskie, które skorzystały z takiego wsparcia.
Czyli z tego, co rozumiem, wynika, że Unia Europejska wspiera aktywność społeczną w postaci zaangażowania się w stowarzyszenia.
Jak najbardziej, ponieważ w Unii Europejskiej w tej części, można powiedzieć starszej, jest bardzo premiowane to, jeżeli ktoś oprócz tego, że studiował, ma konkretną wiedzę, też wykorzystywał tą wiedzę w tak zwanym NGO, czyli w organizacjach pozarządowych, ponieważ tam się może sprawdzić jeszcze przed podjęciem pracy i nabyć bardzo szerokie doświadczenie, niekoniecznie stricte związane z jego wykształceniem, ale rozszerzające jego kompetencje społeczne.
A czy w naszej szkole będziemy jeszcze korzystać ze wsparcia funduszy?
Jak najbardziej. Nasza szkoła jest jedną z tyskich szkół, które będą korzystać z projektu systemowego i będziemy tutaj mieć szkolenia informatyczne, elektrotechniczne, jak też szkolenia przygotowujące naszych potencjalnych absolwentów do walki na rynku pracy.
A niech pan mi powie, czy pana zdaniem Tychy zmieniają się pod wpływem pieniędzy z Unii Europejskiej?
Może ja odwrócę to pytanie. Czy widzicie jakiekolwiek znaczki, że projekt został wykonany ze środków unijnych na terenie Tychów?
No, jest ich całkiem sporo.
Jest ich całkiem sporo. To znaczy, że Tychy pozyskują fundusze czy nie?
No zdecydowanie.
Zdecydowanie. I jak widzicie, kanalizacja w Tychach jest to jeden ze sztandarowych projektów. Teraz projektem, który będzie też bardzo wysoce wspomagał tutaj naszą komunikację, jest przebudowa węzła drogi krajowej numer 1 koło naszej straży pożarnej. No jak też wiele innych projektów, między innymi projekt od socrealizmu do postmodernizmu, czyli pokazanie, jak Tychy zmieniały się na przestrzeni ostatnich 60 lat w perspektywie zmian, które zachodziły w naszym kraju, tak?
Rozumiem. A jak widzi pan swoją przyszłość w związku z funduszami europejskimi?
Nadal będę aktywnie działał w ramach projektów unijnych, czy to jako osoba szkoląca, czy to jako osoba, która będzie przygotowywać te projekty, bo też mam parę pomysłów, które można by było zrealizować na terenie naszego miasta.
Mhm. A więc dziękujemy za poświęcony czas oraz dotychczasowe zaangażowanie i opiekę w ramach konkursu.